Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj piątek 13 na miksik zdrapkowy Zdrapmas 13. Dobrze, tutaj mamy zdrapki za łączną kwotę 30 zł. Wczorajsza premierka z numerkiem 22, Szary 777, owocowa eksplozja, krzyżóweczka, ekstra pensja, dwa razy szczęśliwe linie i mamy na piątek jeszcze słonika. Także tak, dzisiaj będzie pewnie dłuższy odcinek, bo dużo będzie takiego dłuższego drapania, jak szczęśliwe linie czy owocowa eksplozja, to je się, a i krzyżówka je się dłużej drapie, więc może od nich w sumie zaczniemy, bo ich jest całkiem sporo, a to zostawimy sobie na później, więc myślę, że zaczniemy od szczęśliwych linii z numerkiem 6 i tutaj trzeba znaleźć symbole. Muszę utworzyć całą linię, żeby wygrać przypisaną do tej linii kwotę. Dobrze, więc zaczynajmy. A nasze mamy, o, zdrapałam kolejne, tęcza i klucz. Mamy klucz tutaj, tęczy nie ma, tu jest kluczyk i tutaj nie ma, ale tęczy nie było. Mamy arbuziola i kwiat. Arbuziola i kwiat, tu jest kwiat. Tutaj nie ma. I tutaj nie ma niczego, czyli arbuza w ogóle nie było. I tu jest kwiat jeszcze, którego minęłam. Oczywiście. A tak muszę dać, żebyście widzieli. O, super, teraz jest super. Serducho i gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę, serducho i gwiazda, serducho tutaj już nie ma. Kolejne to jest księżyc i pomara. Szukamy. A tu było serducho, też ominęłam. Widzicie, jak to jest. Pomara i księżyc. Tutaj nie ma, tu jest. I księżyc. Pomara. Pomara. I tyle. Kolejne to słoń i podkowa. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie trzynastkę, czyli 13 i piątek, dwa w jednym. Ja bardzo lubię. Także dla mnie to jest super dzień.
Jestem ciekawa, jak u Was 13 w piątek, jak w tym filmie. Słoń podkowa. To jest podkowa. Słoń i słoń. Tu jest słoń. W zdrapkach może dzisiaj nic nie być. To jest tylko lotto. Także, a mogą też zaskoczyć. Jak to lotto. Wiśnie, krab. Wiśnie, krab. I tu wisienki. Mówię, że gdzieś widziałam. Kolejne to banan i sakwa. Banan i sakwa. Nie ma ani jednego, ani drugiego. Kości, trefl. Kości, trefl. Tu jest trefl. I tyle, kości nie ma. Dzwon i biedra. Tu jest dzwon. Tutaj nie ma. To jest biedra i biedra. Cztery symbole do końca. To jest gruszka i truskawka. Gruszka, gruszka, truskawka i chyba tyle. Więcej nie ma. Korona i złoto. Mamy koronę i złoto, ale to nic nie daje, będzie pusto. Tak, zgadza się, jest pusta pierwsza zdrapka. Teraz weźmiemy sobie zdrapkę z numerem 97. Ok. 97. Tutaj mamy krab i pik. Krabik. Dobrze widzicie? Tak, dobrze. Krab i pik. <clears throat> Tutaj nie widzę. I nie ma więcej pika, nie ma w ogóle. Gruszka i winogron. Gruszka i winogron. Tu jest gruszka, tu jest winogron i gruszka. Dzwon i gwiazda. Dzwon i gwiazda.
Tu nie widzę, tu jest gwiazda, dzwon, gwiazda, dzwon i tyle. Ananas i kwiat. Mamy kwiat, ananas, mamy tęcza i kości. Tęcza i kości. Nie ma. Tu jest tęcza, kości i kości. Mamy truskawka i korona. Truskawka i korona. Mamy koronę i tutaj oraz tu, ale truskawki to ja nie widzę. Jeszcze patrzę, ale nie widzę. Sakwa, garnek. Chyba nie ma w ogóle. No nie ma. Jabłuszko i cytryna. Tu mamy jabłuszko i tyle. Nawet cytrynki nie ma. Słoń i podkowa. Mamy podkowę. Mamy słonia, podkowę i podkowę. Słonik, słonik i tyle. Słońce i biedra. Słońce, biedra, tutaj biedra i tyle. Ostatnie dwa to wiśnie i księżyc. Księżyc, wisienki. Tu też. I pustaczek to będzie. Tak, pusto. Czyli dwie szczęśliwe linie nie były, o przepraszam, ale zahuśtało. Nie były szczęśliwe. Dobrze, teraz weźmy sobie owocową eksplozję z numerkiem 25. Tutaj musimy znaleźć te same symbole, żeby utworzyła się cała linia i wtedy wygrywamy przypisaną do linii wygraną. Dobrze, szukamy symboli. Ja Was tak ustawię, może troszkę się odbijać światło, bo pogodę mamy jaką mamy. Mamy winogrona i jabłuszko. Szukamy winogrona i jabłuszko. Mamy winogron. Tutaj. Tutaj nie ma. Jabłuszko. Winogron. Jabłuszko. No i w sumie to tyle.
Kolejne to jest karambo i figa. Karambo i figa. Szukamy. Mamy tutaj. Tu. Karambo. Mamy figę, figę i kolejną. Tutaj nie ma. Tu jest karambo. No i tutaj jest jedno i drugie. I myślę, że to tyle, że nic nie ominęłam. Kolejne to ananas i melon. Ananas i melon. Nie widać coś tego. Ananas i melon. Tu jest ananas. Tu nie ma. Tu jest jeden, drugi, trzeci. Tutaj i tutaj. Tu jest melon. Drugi. Tej nie ma. Nie ma. I tutaj chyba już nie ma. Chyba nic nie ominęłam. Kolejne to borówki i kiwi. Borówki, kiwi, kiwi. Tej nie ma. O, tu są borówki jeszcze. Kiwi. Tu jest kiwi. Tutaj nie ma. Winogron ominęłam. Borówki, kiwi i kiwi. No i w sumie tyle. Kolejne symbole to brzoskwinia i cytryna. Szukamy. Brzoskwinia, cytryna. Tu jest cytrynka. A, tu była brzoskwinia. I tutaj może będzie kokos, brzoskwinia, cytryna. Tutaj nie ma. Tu jest cytryna. Tutaj brzoskwinia. Tu i tu. Truskawka i awokado. Awokado. Tutaj nie ma. Tu są truskawki. Awokado. I tu jest awokado. I ostatnie to banany i pomarańcza. Pomarańcza.
Banany, pomarańcza. Ale to nic nam nie utworzy. Niestety. Czyli pusto. Tak, zgadza się. Jest pusto. TW. No to na razie idzie jak idzie. Dobrze, może krzyżówka. O, zresztą możemy ją teraz wziąć. Krzyżówki za trójkę u mnie nie było chyba jeszcze na kanale, albo jak była, to gdzieś na początku, gdzie jej nie pamiętam. To jest numerek 72. Tak, szukamy. Tutaj muszą być minimum 3 słowa, żeby wygrać 3 złote, 10 słów, 40 tysięcy. Także zaczynajmy. Mamy B i O. Szukamy B i O. Tutaj mamy O, B, O, tutaj O. Tutaj mamy kilka, no ale to tyle. Y, G. Tutaj <clears throat> drugie. B ominęłam. G, Y. Tutaj nie ma. Tutaj jest jedno Y, G i tyle. Mamy N, H, N, H. Szukamy. Tutaj jest N. Tutaj nie ma. Tutaj. Ale H to ja nie widzę nigdzie. M, A. Tutaj jest A. Tutaj. M, A. Tutaj są dwa. M, A. A było H, widzicie? A, M, A, A. I chyba tyle. A jeszcze tutaj, widzicie, jak się tak przyjrzę, to zawsze coś pominę. Dobra. No to chyba tyle. Kolejne to, albo oni to tak krzywo robią, RW. RW, tu jest W, R, R, tutaj R, I tu już nigdzie nie ma, bo ja nie widzę. E, C, C, E, tutaj C, tutaj C, E. Będzie pierwszy Wagner. Zaznaczymy sobie C, E. Tutaj nie ma, tu jest E, E. I tyle. Kolejne to X, T, X, T. To jest T, ale tylko 2T było, X nie ma w ogóle. I, D, I, D, a tu jest D, czyli drugie. I, tu jest I, no i tyle. Kolejna to jest U. Tu jest U. I tylko jedna, bo więcej już nie ma, czyli będzie pustaczek. Jest B, a nie, jednak coś ominęłam, bo jest BB. Raz, dwa, no i co ja ominęłam? S, muszę to wytrzeć, bo ja tu nic nie widzę. S nie było, Z nie było, K nie było, P nie było, L nie było. Coś tu ominęłam. R było, ale to nic nie daje. K nie było. S nie było. Z nie było. No patrzcie, ja patrzę i nie widzę. Raz, dwa. L, S, L, Z nie było. P nie było.
Wiecie co? Ja nie widzę. Czy wy tu widzicie? K nie było. P, S, Z, L, K, L, Z. Wiecie co? Ja chyba na końcu, jak widzicie, bo ja po prostu nie widzę. Ani K nie widzę, bo nie było. P też nie było. Z nie było. L no nie było. K nie było. Ja tu dalej nic nie widzę. Naprawdę. Nie wiem, czy wy widzicie. Ale ja muszę to na spokojnie po prostu. Wygrana jest. A było L. Było L. Tutaj widzicie Hel. Co ja to gadam? To było L, którego ja nie zdrapałam. Popatrzcie. Jak to się stało? Tak to jest, jak się nagrywa. Czyli są trzy słowa. Brda, Wagner i Hel. Czyli jest 3 złote. Super. Dobra. 3 złote jest. To by się zgadzało. Dobra. Teraz mamy słonika z numerkiem 81. Zobaczymy, czy jest jakiś słonik, bo tu musimy znaleźć słonika. Ale nie ma, jest kwiat, drzewo, aparat i winogron, czyli pusto. Mamy teraz pensję z numerem 33 i tutaj musimy znaleźć taką samą liczbę lub dwa razy napis ekstra pensja i wtedy mamy główną nagrodę. Zobaczymy, jakie są nasze. 17, 15, 22 i 13. Oj, 13. A mamy 12, oboczek, 30 nie ma, 7 nie ma, 11 nie ma, ekstra pensja po raz pierwszy. Dwójeczki nie ma, 16 pomiędzy, 14 oboczek, 21 oboczek i 9 nie ma, czyli pusto. Tak, pusto.
I ostatnia wczorajsza Sherry z numerkiem 22 i tu musimy znaleźć siódemeczkę, jedną, dwie lub trzy i wtedy mnożymy razy 2 albo razy 3 wygraną. Dobrze, więc mamy serducho, safe i pierścień, banknot, truskawka, złoto. W sumie niepotrzebnie mówię nawet, ponieważ tu i tak szukamy tylko siódemki, która będzie widoczna, więc tutaj nawet nie trzeba mówić, jakie są symbole, bo one jakby nas nie interesują, ale mamy siódemeczkę, także będzie wygrana, bardzo się cieszę. Fajnie. Tutaj nie ma. Również nie ma. Też nie ma. Nie ma. Też nie ma. No mogłaby chociaż jedna jeszcze wpaść. Siódemeczka. I ostatnie. No nie ma, ale mamy jedną siódemeczkę, także będzie wygrana. Super. Także sprawdźmy sobie, ile pod nią jest. Dyszeczka. No i super. Także jest zwrocik. Jest Z. Nie będę ich szukać, ale jest Z, czyli będzie wygrana. Także kochani, na wydane 30 zł wygraliśmy złoty 13, 13 w piątek. Także bardzo się cieszę. Jest prawie połowa. Zachęcam Was do linku mojego, do Buy Coffee. Tak jak mówiłam, zbieram na schronisko, także pomagajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie i kochani, życzę Wam miłego, chociaż niezbyt pogodnego, piątkowego 13 dnia grudnia. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia jutro, buziaki. I love you.